Witajcie serdecznie w kolejnym odcinku Naszpikowane Rozmowy. Dzisiaj moim gościem jest mój serdeczny kolega Adam Bartosiak.
Zgadza się. Dzień dobry.
Adam jest trenerem personalnym, układa diety, sam ćwiczy. Ty byłeś taki trochę roślejszy, mniej więcej jak ja, może trochę chudszy i się wziąłeś za siebie.
Tak, tak. Tak, z siedemdziesięciu dwóch kilogramów, obecnie osiemdziesiąt osiem. To się da.
Się da, się da. Ale najpierw się dało z grubego...
Schudnąć i urosnąć.
A, bo ty by zawsze chudy byłeś.
Ja zawsze chudy, ektomorfik, ja chudzielec taki, znaczy w sumie też jestem szczupły, ale to było siedemdziesiąt dwa kilo, a obecnie osiemdziesiąt osiem, więc jednak da się w każdą stronę zrobić, tyle że no, trzeba tego czasu i systematyki.
A, ty byłeś odwrotnie. Ja miałem okazję z tobą współpracować, nazwijmy to medialnie, w ramach jednej z metamorfoz, gdzie Ewelinę, dobrze pamiętam, dobrze, pozdrawiamy Ewelinę serdecznie, gdzie zrobiłeś z dziewczyny, która była, znaczy to była mama, pani, praktycznie ja to określam, przepraszam Ewelino, biurwą, zrobiłeś z nią, z, z niej piękną kobietę.
Mhm, tak, tak, pozdrawiamy. Tak, zgadza się. Mhm. I taka się poczuła.
I taka się poczuła.
Bo to nie tylko była sylwetka, ale również zmiana w psychice i był na końcu fryzjer i make-up i wszystko, poczuła się kobieco i już nigdy nie chciała przestać się czuć, jak się czuła przed metamorfozą, więc zmiana diametralna.
Psychika, psychiki.
Mam z nią kontakt do dzisiaj i nadal super się czuje i wygląda.
Mhm. Powiem Ci ciekawostkę, byliśmy na, na evencie w y, jakimś tam charytatywnym, w, bodajże w Korycinie y, i tam spotkaliśmy Ewelinę, to moja Kasia jej nie poznała.
O.
Przecież razem myśmy z Kasią kręcili materiał wtedy.
Tak, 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 pamiętam. Mhm.
Ja z Eweliną się przywitałem, wylewnie, misio i tak dalej, a co słychać i tak dalej, a moja żona na to, a kto to był?
Mhm.
Ja mówię, no Ewelina.
Co to za laska? <laughs> Jaka Ewelina?
Jaka Ewelina? No i tu wiesz, wywód, tłumaczenie, jaka, no taka i taka.
Zaraz ci pokażę, spójrz. <laughs> Przed i po.
I słuchaj, to był taki, wiesz, zbieranie koparki, że tak powiem, z ziemi.
Mhm.
Także Adam, szacun za, za Ewelinę. Zresztą ja obserwuję twoją pracę i, i widzę, co robisz, widzę, jak to robisz i widzę, jak bardzo pomagasz ludziom. Ale dzisiaj się spotkaliśmy troszeczkę w innym klimacie, dlatego że Fundacja NASZPIKOWANI jest to fundacja, która pomaga ludziom, z, którzy chorują na nowotwory krwi, są przed przeszczepami, są tuż po przeszczepach. Ty właśnie zajmujesz się tymi dietami, zdrowym, zdrowym odżywianiem i chciałbym Cię podpytać, bo dałem ci, dałem ci, jak się umawialiśmy, taką małą pracę domową.
Tak. Mhm.
Chciałem Cię podpytać o odżywianie się właśnie osób i chorych na białaczkę i tuż po białaczce, czyli w tym okresie rekonwalescencji. Jak wiadomo, podczas chorowania na białaczkę musi być to dieta wysokobiałkowa.
Mhm.
Tutaj się poleca między innymi spożywanie takich soczków jak Nutri, Nutri Drink, które są wysokobiałkowe.
Mhm, tak, tak. Mhm.
Czy udało Ci się, znalazłeś, wykaraskałeś odrobinę czasu z twojej, swojego, twojej zajętości, żeby gdzieś tam się...
Tak, tak, tak. Przyjrzałem się e, e, temu. Nie jest to łatwy temat, mhm. jest to na pewno świetny temat dla dietetyka klinicznego, specjalisty, ale e, ogólnie co zauważyłem, że jest wspólny mianownik, że dieta przede wszystkim musi być zdrowa.
Mhm.
E, dieta musi być zdrowa i lekkostrawna. E, nie może być to zbyt tłuste, nie mogą być to produkty e, i nie mogą być przetworzone. Mm. Czyli znów troszeczkę tak jak nawet i u zdrowego człowieka e, i musi być uboga bakteryjnie. No tutaj już jest trudniej, szczególnie osoby, które...
Czyli, czyli takie rzeczy jak jakieś tam kefiry, maślanki, te, które zawierają te żywe kultury bakterii, powinniśmy mimo wszystko odstawić na bok.
Tak, tak. Mhm. Na razie tak, ponieważ po operacji nasz system immunologiczny, czyli nasza odporność po prostu szwankuje, jest w bardzo złej kondycji i nie radzi sobie różnymi, z różnymi bakteriami. Mhm. Dlatego powinniśmy stosować pewne metody, jak w jakiej się stosuje właśnie w diecie ubogobakteryjnej, czyli starać się jeść produkty świeże, czyli od razu, kiedy są przygotowane, nie odstawiać ich i nie robić sobie powiedzmy diety pudełkowej, mhm. że sobie odkładamy i jemy.
Takie, które są teraz modne, tak? Te diety pudełkowe.
Teraz są takie modne, maksymalnie do dwóch godzin powinniśmy spożyć taki posiłek i on jest bardzo bezpieczny. Też taka dieta powinna być bogata właśnie w węglowodany, ale węglowodany z warzyw, z owoców, no ale też powinniśmy wybierać owoce, które możemy obrać, czyli umyć, wyparzyć i je obrać.
I cały czas wracamy do tego, do tego, że na skórce są bakterie.
No właśnie o to cały czas chodzi. Bakterie, bakterie, czy też nie możemy na targu pójść sobie kupić super truskawkę, ponieważ i ją zjeść, bo tam są za to grzyby.
I zją zjesz od razu.
Więc musimy na razie odbudować naszą florę bakteryjną, nasz y, mm, układ y, odpornościowy, pokarmowy, y, też kalorie stopniowo również y, zwiększać, ponieważ to był duży deficyt, gdzieś tam masa ciała również spadła, więc musimy odbudować.
No tak, bo chemia niszczy organizm, a często osoby, które mm, są na tej liście oczekującej na, na przeszczep, <clears throat> dostają chemię, która, że tak powiem, wyjaławia całkowicie organizm, niszcząc y, niestety oprócz komórek nowotworowych, niszczą całą, całą resztę naszych komórek.
Tak. Tak.
No i tutaj właśnie po, że tak powiem, po przeszczepie szpiku dostajemy, dostajemy, jesteśmy na bilan, na, jesteśmy na zero.
Mhm. Do trzech miesięcy przynajmniej.
Jesteśmy jak, jak niemowlę, jak noworodek.
Tak. Tak, tak, tak.
Często, gęsto tu już rozmawialiśmy w naszych materiałach, że osoba musi zostać poddana szczepieniom. Wszystkim od zera, tak jak małe dzieci.
Tak, zgadza się. Wszystko od nowa odbudować i delikatnie również wracać do aktywności, bo też, też jest istotne, ale nie na zajęcia grupowe, gdzie są różne inne bakterie. Wszystko starać się na świeżym powietrzu, też wyznaczać sobie małe cele pomalutku, ponieważ każdy trening wywołuje stany zapalne, a my sobie z nimi nie radzimy na początku, mhm. więc wszystko małe, małymi kroczkami, żeby przez te przynajmniej pierwsze trzy miesiące e, rozwinąć e, nasz organizm od nowa e, i również starać się tak samo z tą dietą e, pomału tę, tą kalorykę e, dodawać, bo to też nie może być tak na dzień dobry odpowiednia kaloryka, e, zbyt duża kaloryka, ponieważ organizm sobie z tym nie poradzi.
Czyli to nie jest tak, że lekarz mi mówi, dobra Maćku, już jesteś po przeszczepie, jest wszystko zdrowe, to ja już nie, to ja nie siadam do schabowego z ziemniakami i z kiszoną kapustą, bo przez N miesięcy miałem na to straszną chęć.
Tak.
Nie, absolutnie takich rzeczy robić nie wolno.
Mhm. Tak, nasze enzymy trawienne od nowa muszą się wyprodukować, żeby móc to wszystko strawić. Wszystko musi być gotowane na parze, na folii, no wszyściutko tak, żeby było łatwo strawne, ponieważ również po operacji są różne, każdy ma inne efekty takie negatywne, uboczne, czy jakiś meta-, metaliczny posmak, czy luźny stolec, biegunki, więc to jest szereg najróżniejszych przyczyn negatywnych, na które musimy odpowiednio reagować.
Mhm. Mhm. No mieliśmy taką, jeden z naszych gości właśnie miał taką sytuację, że po przeszczepie miał jakieś tam straszne problemy z układem moczowym na przykład, że, że miał, nie chcę skłamać, <clears throat> sięgnijcie sobie do odcinka.
Mhm.
Chodziło tam o, o po prostu krew w moczu i, i, i lekarze wtedy też walczyli.
Mhm.
Tam okazało się, że chyba, o ile dobrze pamiętam, tam jakaś bakteria była. Nagle się pojawiła.
Tak, tak, tak. Jak już jest krew w moczu, no już jest coś nie tak. Tak samo jak glukoza e, połączona z ketonami też już jest e, informacja, że coś się dzieje negatywnego.
Taka, taki rekonwalescent e, chciałby na przykład zacząć ćwiczyć i tutaj by się posłużył na przykład moją rekomendacją, żeby się zgłosił do ciebie.
Mhm. Mhm.
Jak, po jakim okresie może na przykład zacząć już taką mocniejszą, że tak powiem, aktywność fizyczną?
Mocniejszą, e, to w moim mniemaniu mocniejsza to jest trening siłowy, ponieważ jednak te włókna mięśniowe też trzeba odbudować, a biegając, spacerując, jednak przynajmniej górna część ciała nie zostanie odbudowana, ale trzeba obserwować.
Mhm.
Tak jak moi podopieczni wysyłają mi raporty co dwa tygodnie i konsultujemy pomiary ciała, waga i widzimy, w jakim kierunku to wszystko idzie, jak się czuje. Oczywiście też badania czy te stany zapalne się wywołują, czy sobie ten organizm radzi, ale te pierwsze trzy miesiące jest takie, żeby lepiej poświęcić na spacery, potem spacerów e, jakieś marszobiegi, potem delikatne biegi, a później pomyśleć, żeby sobie zacząć trenować na gumach oporowych, potem wdrążyć jakieś hantelki, a kiedy już nasz e, organizm jest na tyle silny, że może pójść na siłownię i być wśród ludzi, którzy gdzieś tam wydalają te bakterie, no to wtedy pomału na maszynach ćwiczenia izolowane, żeby odbudować nasze włókna mięśniowe.
Mhm. Znaczy taki okres karencji mniej więcej to jest około ro- roku do dwóch lat, w zależności od, od stopnia przyswojenia nowego szpiku.
Tak.
Czy zgodziłbyś się, jeżeli by nasi widzowie chcieli Ciebie zapytać o kilka rzeczy, czy moglibyśmy zorganizować taki Q and A na przykład któregoś razu?
Pewnie.
Słuchajcie, moja propozycja jest taka, <clears throat> jeżeli macie jakieś pytania do Adama, o wy, którzy jesteście po przeszczepach, wy, którzy jesteście w trakcie leczenia, a chcielibyście, że tak powiem, się odbudować, piszcie pytania. Jeżeli się wstydzicie pisać tych, te pytania na tak zwanym publiku, piszcie do nas na, na naszym fanpage'u Fundacja NASZPIKOWANI. My sobie te pytania zbierzemy.
Zgadza się.
<clears throat> Przepraszam. Umówimy się z Adamem. Mhm. I my zrobimy sobie listing z tych pytań i, i będziesz odpowiadał na pytania, jeżeli tam oczywiście znajdziesz czas.
Tak. Mhm. Tak, oczywiście, bardzo chętnie poszerzę wiedzę e, odbiorców, którzy są głodni, jak wrócić do normalnego życia.
Masz jeszcze jedną niespodziankę dla naszych widzów.
Mam, tak, tak. Dla zainteresowanych i chętnych, którzy właśnie by chcieli nawiązać taką e, nową drogę swojego życia, e, tak na początek, na dobry start, voucher i w nim będzie zawarty jeden trening personalny i oczywiście do tego dieta.
Voucher i dieta będzie na naszych, na naszych licytacjach, to tam, tam znajdziecie. Myślę, że uda nam się to zrobić dosłownie, wystartować z tym voucherem dzień po emisji tego, tego odcinka. Adam, życzmy, ja życzę naszym widzom i tym chorym, i tym zdrowym dużo zdrowia.
Ja się dołączam do życzeń.
Mamy ciężkie czasy, mamy pandemię, mam nadzieję, że to gdzieś tam wróci.
Zgadza się.
Ty też odczułeś to, no, że tak powiem, jeżeli chodzi o twoich klientów, nie zdrowotnie, ale finansowo i, i, i klientów.
Na szczęście nie zdrowotnie, ale finansowo, <laughs> owszem.
Ja tobie życzę powrotu do formy, że tak powiem, tej finansowej, materialnej, bo to jest ważne, no mamy pieniądze, będziesz miał pieniądze, będziesz mógł komuś pomóc.
Finansowej, tak. Tak, no mam dzieci, więc mam komu wykarmić.
I pytanie obowiązkowe w naszym pięknym, naszpikowanym studiu. Czy jesteś zarejestrowany jako potencjalny dawca szpiku?
Nie, a chętnie bym W końcu to zrobił.
Myślę, że zrobimy to w ten sposób, że jak będzie jakiś event, będziemy, zaprosimy Cię. Jeżeli nie będziesz mógł, to my Ci powiemy gdzie.
Mhm.
Możesz to zawsze zrobić też w Regionalnym Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa na ulicy Skłodowskiej.
Mhm.
Tam wystarczy, że pójdziesz, powiesz, że chcesz się zarejestrować jako potencjalny dawca szpiku i ży- będę Ci życzył tego, czego życzę wszystkim moim gościom, obyś nie znalazł swojego bliźniaka genetycznego, to znaczy, że y, osoba o zbliżonych genach jak Twoje jest zdrowa.
Mhm. Okej. Słyszałem, że nie boli.
Nie boli, dlatego że sam, sama rejestracja wygląda w ten sposób, że jest pobierany wymaz z wewnętrznej części ust, czy z jamy gębowej tak zwanej.
Mhm. Mhm.
Natomiast oddanie szpiku, jeżeli znajdzie się taki, to jest kwestia trzech, czterech, pięciu godzin podłączony po prostu do, do takiej maszyny, która bierze od ciebie część krwi, resztę oddaje, to co jej niepotrzebne.
Mhm. Mhm, mhm.
No i tyle. I, ma, i, i ktoś jest to, później jest cykl badań, jest ktoś uratowany.
Jest ktoś uratowany.
Paradoksalnie jest tak ustawione, że może być tak, że nigdy nie poznasz swojego bliźniaka genetycznego, bo tam jest jakiś okres, to Rafał, nasz prezes, wie, ja niestety nie wiem, nie mam takiej wiedzy, przez jakiś, przez dłuższy okres się nie ujawnia tych danych, dlatego że kiedyś były jakieś tam dosyć przykre y, sytuacje związane, że no nie wiem, ja tobie pomogłem, to teraz ty mi zapłać za...
Mhm. Mhm, mhm. Mhm. Aha, mhm, no tak, tak.
No, ludzie chytre, na, y, ludź to chytry człowiek jest, tak, że tak powiem.
Tak, tak. Wystarczy sama świadomość, że komuś się pomogło i jest, jest pięknie.
No i można, i gdzieś tam się trybik przestawi, nie, nie ten, co trzeba w głowie.
<laughs> Tak.
Słuchajcie, wszystkiego dobrego Wam. Jeszcze raz powtarzam, będziecie mieli, macie jakieś pytania do, do Adama, serdecznie zapraszamy do pisania pytań. Spotkamy się z Adamem, z Adamem za czas jakiś na Q and A, czyli Questions and Answers, pytania, odpowiedzi. Adam postara się Wam odpowiedzieć, ja może mu coś podpowiem. Adam, dziękuję Ci bardzo za dzisiejszą wizytę.
Idealnie. Ja też dziękuję.
Trzymajcie się ciepło. Moim i Waszym gościem był Adam Bartosiak, trener personalny. Znajdziecie go na Facebooku. My go oznaczymy, żebyście mogli kliknąć. Jeżeli ktoś z Was będzie chciał poćwiczyć, zrobić z siebie macho. <laughs> Polecam tego człowieka z pełną odpowiedzialnością, chociaż nigdy u niego nie byłem. <laughs> Na razie trzymajcie się, hej, do zobaczenia, pa.
Cześć wam. Cześć.